Szanowni Państwo, Chrystologia chińska, książka, którą trzymam teraz w rękach, czyli Zhongguo de Jidu Lun. Jidu Lun będzie Lun nawiązywało zdecydowanie do, do, do konfucjańskich dialogów. Jest to unikatowa rzecz, odpowiadająca w różnych artykułach na pytanie, kim jest Jezus Chrystus dla Chińczyków w teologii chińskiej. Jakie są specyficzne ujęcia Jezusa Chrystusa w teologii, w Kościele chińskim. Jest to książka, której współautorami są Roman Malek, Jan Konior, Dariusz Klejnowski-Różycki, Krzysztof Popławski i Tomasz Szyszka. Zachęcam do zainteresowania się. Na pewno można ją znaleźć jeszcze na Allegro lub w innych formach internetowych. I dla tych, którzy studiują chrześcijaństwo i Daleki Wschód, jest jednym z przyczynków pogłębiania wiedzy. Dziękuję za uwagę i zapraszam.